To ja
No uważaj, nie wysławiaj się.
na te kursach.
Nie wysławiaj się tu.
Jak mam się nie wysławiać, to mam się wysławiać w końcu, czy nie mam się wysławiać, no?
Ty teraz bądź cicho, bo widzisz, że są białe linie. Po obu stronach jezdni nie jestem w stanie prowadzić auta przez ciebie.
Tak, ale ja chciałam tutaj napomknąć, tu sprostować, wyjaśnić, bo jakże to tak ty ze mnie piękne, piękne greckie rzeźby, cudne, wspaniałe, a to ten Jezus, przy tym może wysiądziemy się pomodlić, co?
O, popatrz. Popatrz, jakie rzeźby greckie. Ja w ogóle chciałem takie do ogrodu sobie sprawić.
No, i ja ciągle mi nie dajesz powiedzieć, tutaj uważaj, bo koniec spadku będzie i sarny wyskakują, to ostrożnie jedź, bo sarny, żeby nam jakaś nie wyskoczyła, bo jak nas napadnie, taka wyskoczy, no to wiesz, to jak w pułapce.
No, jedziemy, jedziemy. Późna godzina, 17:30.
Tylko nie żart, bo chciałam zapalić to.
Trzeba się spieszyć. Trzeba się spieszyć.
Zapalę. I smoke.
A co ty do mnie mówisz znowu?
Smoke.
Co ty znowu na mnie mówisz?
No po angielsku mówię, no co ciągle mi dzisiaj gadasz, że nic nie umiem. A to prawa jazdy nie chcę zrobić, a to nie znam języków, znam języki, nawet nie rozumiesz, co mówię. I smoke.
No znowu palisz. Znowu zapalasz tego papierocha.
Powiedziałam przecież właśnie po angielsku cigarette, cigarette.
A widziałaś co? Ty mnie nie odwracaj kota ogonem. Ty dobrze wiesz, że...
Jakiego kota? Cat, cat. Widzisz, no i umiem, umiem, nauczyłam się. Ty zawsze, zawsze gadasz, że nic mi się nie uda. Nie nauczę się, o tam car.
Co ty?
Proszę, uważaj na tego cara, co tam będzie wyjeżdżał, bo jeszcze nam wgniecie coś i będzie dramat. Woman. O, uważaj, nie przejedź.
O kurde. Jakiś jegomość.
Nie przejedź.
Jakiś jegomość stoi.
Jegomość, tak, jegomość tylko.
O, Boże, sanktuarium.
Oj, sanktuarium, o Jezu, to ja będę zaraz się modlić.
Jejku, jak pięknie. Boże, jak pięknie.
Cudnie, wspaniale, Boże, dużą dam ofiarę.
Popatrz, jakieś kobiety stare idą.
Dużą ofiarę dam.
To pielgrzymki jakieś.
No, pewnie były się pomodlić, tak. Pewnie były się pomodlić, bo to, wiesz, w intencji, nie wiem, w jakiej tu intencji się pomodlić. Zanim wysiądziemy, musimy pomyśleć nad intencją, co?
No, trzeba pomyśleć. Minimarket. Może kupimy coś do żarcia tutaj, nie?
No, to może wejdziemy. Tak, kupimy w minimarkecie jakiś posiłek, zjemy, bo to tam trzeba przy te wszystkie kaplice.
Czekaj.
To drogę krzyżową trzeba przejść.
Wiesz co, pojedziemy jeszcze dalej.
Dalej? Dobrze. Może tam będzie jakiś większy minimarket, bo ten to naprawdę mini się wydaje. To wiesz, i te alkoholiki tutaj w tej knajpie obskoczą jeszcze nas i ten.
Stoją. Stoją pijaki.
I okradną, jeszcze ukradną kamerę hi-fi.
Pijaki stoją.
I wiesz, jedyna rozrywka, co tu w życiu jest, że można sobie te wspomnienia pooglądać, to jedyne to.
I jak nie umiesz obsługiwać tego? Nie za każdym razem ja muszę wciskać tak wszystko.
No to jest co chłopiec od tego, że obsługiwać, a ty na drutach umiesz robić?
Nie umiesz, no i co?
A co to ja baba jestem, że mam na drutach robić?
No to chłopiec od wciskania guziczków, no.
A baba od czego?
Ręce ma przyzwyczajone i do wciskania, i do przyciskania, i ugniatania, i w ogóle.
Jesteś ordynarna w tym momencie.
I do tego chłop jest.
Jesteś ordynarna teraz.
No, ordynarna, ordynarna, już zapomniałeś, jak to było 20 lat temu. Teraz się taki oziębnięty zrobiłeś, a wtedy to tylko byś uciskał, wciskał, przyciskał i wiesz, i wtykał.
Nie, naprawdę. Jestem oburzony, co ty mówisz. Naprawdę, jestem już oburzony.
Już taka dewotka się z ciebie zrobiła, straszna.
Uff. Duszno mi, duszno mi, duszno mi, zgaś tego papierosa wreszcie.
Nie mam naprawdę dzisiaj siły się kłócić z tobą, powiedziałabym ci tyle brzydkich słów.
Duszę się już. Boże kochany. Zatyka mnie, Jezus Maria.
Nie wiem, ja naprawdę nie wiem, czy ciebie nie rzucę. Nie wiem, bo to ja już po prostu, ja już nawet nie mam siły na te wywrzaskiwania ciągłe. I nie przyspieszaj tak, bo wpadniemy do strumienia. Zobacz, jaki rzeka tutaj prawie płynie. Jak się koryto rozszerza, to prawie 2 metry szerokie. Wpadniemy i wiesz, i co? I co? No i co? No i się... Zawsze się ze mnie naśmiewasz, jak mówię, że gdzieś wpadniemy, to co ty masz, jakąś wizję martwej małżonki, tak? Tak jesteś szczęśliwy zawsze wtedy?
Cicho już, kobieto.
Doskonale, doskonale, aż mi popiół wszędzie poleciał tutaj.
Cicho mi, nie męcz mi. Bęczysz mi, brzęczysz mi nad tym uchem i już po prostu...
Na pepitkę ze spódnicy mi spadł, tutaj wybrudził, to przez ciebie wszystko pędzisz jak ten wariat. Wiatr mi tutaj wieje, zwiewa mi cały popiół.
Brzęczysz mi i... Tyrczysz i tyrczysz.
Uważaj, nie przejedź kobiety.
Kobita jakaś. Kobita jakaś.
Zobacz no. Dzień dobry.
Kobita jakaś stoi stara. Co ty ją znasz, że ty do niej dzień dobry?
Nie, ale to tak wypada na wsi powiedzieć dzień dobry, jak przyjeżdżasz koło kogoś.
To ty znasz tą kobietę.
No nie znam, skąd mam znać do cholery.
To... No ale dzień dobry, to ty ją musisz znać.
Nie znam, no.
To jest...
To tak kultura wymaga, ty jesteś takim chamem w ogóle niewychowanym, no.
To... Ale to nie ty znasz ją?
Nie, ja jej nie znam.
Bo ja mi się wydawało, że ty ją znasz.
A skąd ja mam ją znać?
Bo przecież ty mówiłaś, że tutaj miałaś rodzinę w tym miejscowości.
No nie w tej, no gdzie, no coś ty zgłupiał.
A gdzie ty miałaś?
To niedaleko Strzelińca miałam.
Przecież Wambierzycy miałaś.
Nie, to tu niedaleko Wambierzyc, to tak... Ta Mańka, ta, a ty na pewno nie kojarzysz jej nazwiska.
Pepek, tak?
Nie, jaki?
Pepek.
Nie, ta druga, ta...
Maria Pepek ta.
Tak, no Maria, ona ma Maria.
Ona ma Pepek.
Tak, to jej córka agroturystykę tu miała niedaleko.
Kto?
Ty zawsze wszystko mylisz, widzisz, to twoja pamięć nie domaga, to twoja.
Ta Maria Pepek, tak? Czy córka?
Ja cię uczę tego angielskiego, mam mózg sprawny. A ty już nic, całkiem się zastałeś. Co ci się tam lęgnie w tej głowie, to ja nie wiem.
Cholera. Słuchaj, jutro jest niedziela, wypadałoby, żeby jakiś obiad zrobić porządny.
I te...
Nie wiem, czy my coś kupimy.
Nie wiem.
Cholera. Zjadłem bukiet jarzyn właśnie jutro, bo dawno nie jadłem.
Bukiet jarzyn to ma być porządny obiad. No co ty zgłupiałeś?